Okej okay. mm. jak coś nie, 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 nie mogę zobaczyć ile osób jest raczej aktywnych i, i więc jak coś to się o, o, odzywajcie na czacie Mogę oglądać sobie czat Ojeń reklama co? No, uroki gier na telefon Dobra, nie, nie, nie będziemy tu nikogo sponsorować, że ja tak powiem. Ogarnąło się trochę.